Zaczynamy tą przygodę do Dubaju. Już jesteśmy na lotnisku. Pomału odlatujemy. Odlot! Nie no, żartuję. Tak naprawdę dzisiaj przyjechałem na lotnisko, robię wam specjalny odcinek, gdzie spotuję furki właśnie na parkingach przylotniskowych. Ogólnie dostałem info, że tu naprawdę mocne, ciekawe furki stoją. Także mam nadzieję, że dzisiaj będzie naprawdę taki hunting, także zapraszam i szukamy powoli furek. Dzisiejszy hunting zaczynamy od parkingu otwartego, bo myślę, że tam będzie lepsze światło niż takie jak jest, o, za mną zamknięty, ale jak z daleka spojrzałem, naprawdę mocne furki tam stoją, także nie mogę się doczekać, aż wam pokażę jakieś perełeczki. Chodźmy i znajdźmy w końcu coś dobrego. Czwarta minuta i ja znajduję pierwsze auto i jest to RSQ8, które właśnie stoi za mną. Bardzo fajne, pełny czarny macik. Kółko też nie byle jakie, bo kółko Vossena to naprawdę duża sztuka. Czekajcie, zaraz znajdę, co to dokładnie jest i jaki to jest rozmiar. 23 cale, 23 calowe kółko, czajcie to? Jezus Maria, jaki olbrzym. Przyciemniona lampka, no i RSQ8, tak bandycko ta fura wygląda. Jest ramka MG Motorsportu, czyli jest szansa na to, że naprawdę mocno to może gadać. Ogólnie wielkie to jest auto, no ale wiadomo, to jest Urus, tylko że od Audi, tak? Albo Audi jest RSQ8, no wiecie, o co chodzi. Jeden pies, to i to jest to samo. I jeszcze na tym samym miejscu SQ8, czyli dosłownie słabszy brat tego. Więc zaczyna się naprawdę dobrze. Szósta minuta i mamy AMG GLS 6.3, czyli naprawdę prestiżowo od Mercedesa. Jakie to auto jest potężne, to jest, no to już takie krowisko jest wielkie, że ja nie mam pytań. V8 biturbo, a jakby inaczej. Nie no, to auto jest tak olbrzymie, jest tak długie. Wow, ale fajne zaciski, złote plus ten czarny, bardzo fajnie to wygląda. Tutaj też jest 23, rozmiar felgi, ale to jest chyba oryginalny od Mercedesa, jaki można sobie kupić przy tym aucie. No ale jest luksus, jest prestiż. No to auto po prostu przepych, tak? Przepych. Mówiłem, że tutaj to można znaleźć naprawdę fajne furki, coś tak czułem. Bo wiadomo, te parkingi nie są tanie, a posiadacze takich aut wolą trochę więcej wydać, a po prostu mieć wygodę i że od razu jesteś na lotnisku, skądś przylatujesz, to też od razu możesz brać swoją furkę i gdzieś jechać. Chociaż dzisiaj to ma przyjemność, jest tak gorąco, że jak wsiądziesz do tego auta, tak ci dupę oparzy pewnie. Ej, dobra, ale to?
Ta tutaj dokładeczka wygląda strasznie lipnie, w sensie ten zderzak, ten dyfuzor, ten kolor takiego plastiku wygląda strasznie tanio. Czemu to tak jest? Nie pasuje mi to tu. Ale końcóweczki fajne, kwadratowe, ciekawe czy oryginalne. Oj, oryginalne! Nie, nie żadne podróbeczki, nie żadne fejki. Original. Dobra, dobra, idę do następnego autka, okej? <laughs> Już mnie poniosło przy tym aucie. Nie zgadniecie, co się stało. Tak, wyrzucili mnie stamtąd. No ale powiedzmy, że spodziewałem się tego. Tam chodziła jakaś obsługa, no to jednak lotnisko. Chociaż niektórzy ludzie nagrywają po prostu na lotnisku sobie 2-4H na lotnisku na przykład odcinki i nic im nie robią. No ale cóż, miła gadka, pan powiedział, że nie można. Ja mówię, dobra, spadam stamtąd, jak nie można, to nie można. Sprawdziłem szybko w internecie, że lotnisko Chopina znajduje się na Włochach. Także dzisiejszy odcinek nie będzie specjalny z szukania autek na pobliskich parkingach lotniska, tylko właśnie z Włoch i zobaczymy, co Włochy nam pokażą. Na parkingu lotniskowym byłem tylko 15 minut i nagrałem tylko te dwie furki, ale za to bardzo mocne i naprawdę było tam jeszcze więcej furek. Także startujemy z pułapu 15 minut i lecimy szukać. Czajcie akcję, idę sobie, idę, widzę jakiś stary transporter Volkswagen. Znaczy nie, no jest tak skorodowany, że w ogóle to nie jest ciekawe auto, nie? Ale patrzcie na to! Patrzcie na te fotele! Fotele jak z RX-8. Nie wiem, czy RX-7 też miały takie, ale chyba to są z RX-8, bo jest ten znaczek Wankla. Czaicie to? W takim aucie, a patrzcie, jak auto wygląda. Ktoś taką modyfikację walnął do transportera. To jeszcze wiecie, no tu jest rdza, wszędzie jest rdza, wygląda totalnie jak kasztan, nie? Włochy, Włochy, Włochy. Czego możemy tutaj się spodziewać? No jak Włochy, no to oczywiście, że Lamborghini, Maserati, jakieś Ferrari, Alfa Romeo, ale to pewnie na lawecie. <laughs> Nie no, tak nie żartując, nigdy nie byłem na Włochach, nie mam pojęcia bladego, co mogę się tu spodziewać, gdzie mam w ogóle chodzić, żeby coś znaleźć. A może pójdziemy w taką uliczkę boczną? Nie mam pojęcia, nie? Ale jakbyśmy znaleźli na Włochach Lamborghini albo Ferrari, no to było, tak by było, nie? Ale wątpię, żeby tak się stało. <laughs> Godzina 46, ja w końcu znajduję jakieś ciekawsze auto, a jest nim BMW M135i, czyli bardzo rzadko można spotkać tą serię jedynki w MC, a to jest M135i. Czajcie fazę, prawie 2 godziny bez żadnego auta. Ta dzielnica jest okropna na spotowanie, ale to jest przez jeden prosty fakt. Ja tego nie wiedziałem, ale Włochy wyglądają tak, że tu 90% to są domki takie jednorodzinne albo wielorodzinne. No to wiadomo, że tu nie będzie tak aut, że wszystko będzie albo pochowane gdzieś po posesjach, albo po prostu nie mają takich aut. To nie są takie typowo betonowe bloki, to naprawdę zielona dzielnica. Przez to tu nic nie ma, no.
Kurna, tyle się nachodziłem. Ja przepraszam Ursynów z poprzedniego odcinka. Naprawdę, wybacz mi Ursynowie, że cię tak źle oceniłem. Tu jest 1000 razy gorzej. Ale nie poddaję się, mam jeszcze dwie następne godziny i w końcu coś znajdę. A druga godzina, 20 minuta i jest R8. W końcu coś ciekawego na tym carspotowaniu. W końcu coś. Dobra, to R8 to chyba był najlepszy traf, jaki spotkałem. Nie sądziłem, że spotkam R8, jakby jest taka dupa, jest taka tragedia. Totalnie nic nie spotykałem. I w końcu R8, no to jest chyba najlepszy traf, ale szedłem w ogóle, już miałem narzekać, poszedłem totalną dupą, no ale to taką totalną dupą, gdzie nic nie było. Wszedłem jakieś industrialne, jakieś same hale, pola. Już myślałem, nie no, lipa, lipa. I wiecie co znalazłem? Takie auto znalazłem, że głowa mała. Już wam pokazuję, po prostu to jest chyba najlepszy traf <laughs> tych odcinków. Totalnie nie wiem, to jest jakiś warsztat, którego totalnie nie znam. I patrzcie, co żem znalazł. Toyota Supra. Czajcie to? Toyota Supra. To jak taki pole wszedłem, nie spodziewałem się, że znajdę takie auto, nie? A jakąś nazwę, żebym mógł podać, coś?
Nice Guys.
Nice Guys, dobra.
Nice Guys. Masz...
To jest wasza Supra, tak?
To jest nasza.
Ja pierdzielę. Ależ grube auto.
To jest nasza, to jest generalnie dosyć duża historia z tym samochodem, bo wróciliśmy z nią z Anglii na kołach, nie?
Z Anglii na kołach, nie? No właśnie widzę, bo te blachy są angielskie.
2135 km o własnych siłach wróciła.
Jezus Maria.
Taka rozmowa.
<laughs>
Przez prom, Francję, Belgię, Holandię, Niemcy.
Ale to musiało robić furorę na ulicy. <laughs>
Zatrzymaliśmy się na stacji w Niemczech, bo nam zaczęło koło odpadać. I dokręciliśmy to koło, ruszyliśmy. Stary w nocy, nie wiem, chyba jakiś spot przez Niemcy szedł. To wiesz, ludzie się zatrzymywali, kurwa. Normalnie, wiesz, brali nas w otoczkę, chcieli się ścigać, nie?
Okej, okej. <laughs> A to jakoś porobiona mocno, czy... Wizualnie to widzę, że jest mocno porobiona, nie?
Już ma singla. Już ma singla.
Singla, okej, no to już jest coś.
Kolektor w końcu już do niej w sumie jest. Jakieś tam pierdoły są.
O, ulala.
Także tak to.
2JZ. <laughs> No jest single i to taka niemała turbinka.
Nie no, motor generalnie rzecz biorąc, jako motor jest przyszykowany na tysiaka, tak?
Na tysiaczka.
I plan jest taki, żeby tutaj 1000 koni było. Czy one będzie faktycznie użytkowe, czy będzie tylko na papierze, no to zobaczymy. No nikt z nas nigdy nie jeździł z mocą 1000 koni mechanicznych, tak?
Mhm. <laughs>
Ja gdzieś tam w Lexusie mam 550, Marcin u siebie ma 450, więc wiesz, to takie można powiedzieć, że najmocniejsze wozy, które mieliśmy, którymi jeździliśmy, tak?
No a 1000 to już jest no gruba wartość, no.
No też ciężko to przenieść, a tym tak naprawdę ja jeżdżę teraz na co dzień.
Ty jeździsz Suprą na co dzień?
No, do roboty.
A na ile teraz, na ile jest wystrojona?
Około 450 koni ma.
Koło 450. Suprą na co dzień.
Na co dzień sobie tym jeżdżę.
Nie, no taki...
7:30. Przez czas, który ja go użytkuję, to mogę czysto powiedzieć, że nie miałem w życiu auta, które by było Bardziej wygodne niż Supra. Nie ma takiego samochodu.
Jest wygodna, auto sprzed tylu lat.
Możesz sobie usiąść. Usiądź sobie w ten fotel, zobacz jak się nie.
No ale tu pewnie już gwincik jakiś jest zrobiony, nie?
Tak, jest gwizdek.
No właśnie. A gwincik z zasady nie jest za bardzo wygodny do jazdy.
No wiesz, to nie jest tu twardy. Powiem Ci, że jest w miarę naprawdę komfortowo, nie? Klejone ogólnie. To nie jest lakier, tylko jest oklejka.
Oklejone.
No i ona tak przyjechała z Anglii, tak?
A.
To jest na zasadzie Midnight Purple trójki.
No właśnie to mi się skojarzyło, tylko jest bardziej złoty niż ten taki niebieski, zielonkawy.
No właśnie, wiesz, on teraz jest złoty, w nocy w ogóle jest różowy, za dnia robi się brązowo-pomarańczowo-niebieski, nie?
A. A ten pakiet karbonowy to wy już dołożyliście, czy też już taki był?
Nie, on był, to jest cały oryginalny pakiet Redoxa.
Okej.
Cały się, to nie są żadne jakieś tam dokładki chińskie, gówna.
No bo to skrzydło z tyłu to jest solidne.
No skrzydło, ale nie, skrzydło z tyłu to akurat jest Chińczyk, no prędzej czy później wleci tutaj na pewno jakiś tam TRD, tak?
<laughs> Okej.
Ale na obecną chwilę szykujemy.
Aha. A ten biały środek tutaj to też był.
Nie, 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 to już czyjaś fanaberia, ktoś sobie to tak wymyślił. Na razie na, że tak powiem, kwestię wizualną i kwestię wnętrza nie mamy czasu.
Oj.
Póki co idziemy typowo performance, czyli już jest skrzynia ośmiobiegowa do niej. Motor już jest tak naprawdę przygotowany ze sprężarką i z całą resztą. Niebawem będziemy mieli sterownik, wiązkę do skrzyni, więc to będzie posadzone. Kolektor ssący wczoraj został właśnie zakupiony. Także jeszcze jakieś tam tryski, przepustnica, kuler już jest założony docelowy.
Pierwszy raz w ogóle siedzę w Suprze.
No jak wrażenia?
<laughs> Super, jakby fajne jest to, jak to auto jest tak zabudowane do ciebie, nie? To na pewno robi fajne wrażenie, jak się jeździ.
Tak, no wszystko jest, tak. Wszystko jest centralnie na kierowcy.
Aha, takie sportowe wrażenie masz, jak siedzisz tutaj.
Z tego samochodu, które wylecą, to na pewno wyleci tylny spoiler i wleci TRD i maska przednia będzie oryginalna.
Oryginalna. A mi siedzi ta karbonowa akurat tutaj.
Tak, tak. Mi też siedzi, ale tam się z kimś dogadałem, że po prostu on sobie ktoś tam ode mnie to weźmie.
<laughs> Aha, okej. Nie no, powiem ci, to są oryginalne fotele, tak?
Oryginalne fotele z Supru.
Naprawdę wygodnie tu jest. Nie dziwię się, że można było ponad 2000 km sobie przejechać.
No wszystko można tak naprawdę obejrzeć też u nas na kanale, nie? Bo my cały ten materiał nagrywaliśmy od A do Z, od wylotu z Polski po pierwszy mój lot samolotem.
Aha, aha.
Także no generalnie u nas na kanale jest dosyć dużo beki, nie?
Legitnie nigdy nie sądziłem, że idąc tym polem, już byłem tak wkurzony, nic nie znajduję, jestem fest zmęczony i nagle widzę kurna Suprę. Suprę! Jeszcze gościu do mnie podchodzi, mówi, że YouTube'a też nagrywa, normalnie sobie pogadaliśmy, co w ogóle widzieliście teraz. No niesamowita sytuacja, no. Tego jeszcze nie było.
Żeby trafił Suprę i to jeszcze pośród pola. Poszedłem, naprawdę byłem turbo już wkurzony. I taki znajdź. No to jest chyba najlepsza znajdźka w ogóle tej serii. Możecie napisać, jakie auto dzisiaj wam się najbardziej podobało, ale jednak Włochy oddały. <laughs> Mocna akcja, mocna akcja. Ja pierdzielę. Superkę. Mogłem sobie jeszcze wsiąść, pooglądać i to naprawdę bardzo ładna Supra. No przepiękna Supra. Nie wiem, czy jest sens jeszcze szukać innych aut. Czy już nie ma. To już chyba naprawdę nic lepszego nie znajdę. No nie ma opcji. No nie, nie, nie. No nie ma opcji. Niż superka? Jeszcze taka dobra? Na single turbo? Ja pierdzielę. Mocna akcja. Mam nadzieję, że wam się podobało. Teraz zostawiajcie łapę i subika za tą akcję, bo jest... Tak jest. Ja idę jeszcze poszukać, żeby nie było. Poszukać wszystkie, całe 4 godziny trzeba przejść, tak? Trzecia godzina, 7 minuta i ja znajduję w końcu coś ciekawego, bo to jest M3 Competition. No nie powiedzcie, że to nie jest ciekawe. Jeszcze cała karbonowa lota fajna, dyfuzor też karbonowy. Nie no, czarny macik, ależ to się prezentuje. Jest dokładeczka karbonowa, jest środek cały karbonowy, jest tutaj lustereczko karbonowe. No karbonu to tu jest po prostu od groma. Widzę też przedni dyfer karbonowy. Przedni splitter też jest karbonowy. No jest mocno, mocno. A w ogóle obok jeszcze jest X7. Też bardzo fajne autko. No powiedzmy sobie szczerze. GTR. A jest trzecia godzina, 23 minuta i spotykam GTR-a. Rdzawego jak... Nie mam porównania. <laughs> 2 minuty później piękne, zielonkawe Porsche. Czy to był Adam Kornacki? Nie jestem pewien, ale był bardzo podobny. 3 godziny i 30 minut, zbliżamy się do końca, a ja znajduję jeszcze bardzo fajne autko. Cofamy się wstecz generacjami w MEK, bo jest to BMW M3, tylko E92. I to na brytyjskich blachach, więc kurna nie wiem, jak to tu przyjechało. Powodzenia życzę, chociaż w sumie poprzednie auto, czyli jeszcze poprzednie auto, czyli Supra, no też przyjechała na kołach z Anglii, tak? Supra. Mamy całą dokładeczkę, splitter dolny w karbonie. Mamy nowe znaczki. To ciekawe, ja bym nigdy tego nie montował. Mi się nie podobają. Jest lusterko w karboniku, jest dokładka karbonikowa. Ty, pierwszy raz widzę takie rozwiązanie. Patrzcie, że tu, nie wiem, czy to będzie widać, ale tylko taka część jakby dziobowa jest z karbonu, reszta jest normalna. Ale dziwne rozwiązanie, nigdy takiego czegoś nie widziałem, ale bardzo fajne. Tylny dyfuzor też jest karbonowy, jak to się ładnie prezentuje, ale te znaczki, no nie wiem, ja bym usunął te znaczki. Mi się nie podobają, tak szczerze. Fena też siedzi, piękne auto, bardzo lubię tą serię, szczególnie przez silnik, bo jest tam przepiękna jednostka wolnosąca V8. No cudowne. Jak to się tu prezentuje w tym słoneczku, aż może porobię sobie jakieś zdjęcia samego przodu i tyłu? No, coś sobie zrobię, zobaczycie.
Pyłky mi 4 godziny, ja już siedzę w aucie, bo jestem tak zmęczony. Przeszedłem, czekajcie, ile? 11 kilometrów, 11 kilometrów na Włochach. Włoszech. I co? Oczekiwania versus rzeczywistość? No nie spełniły się aż tak bardzo. Miało być włosko na Włoszech, a wyszło japońsko. No superka. Powiem tak, częstotliwość spotykania aut? 1. 1. Naprawdę musiałem się tyle nachodzić, żeby coś znaleźć. Jakość aut? Siódemeczka, szósteczka, 6,5. O, 6,5 będzie idealna. No bo superka, R8, potem dwie M3. No to umówmy się, jakby garaż Włochy, kozak, kozak. Pomimo tego, że musiałem się nachodzić i wpadajcie do Nice Boysów, zostawcie łapkę, subskrypcję i do następnego. Siemka.